Siemanko wszystkim, ja jestem Krzychu Legos, a w dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam zbroję Macy. Jest już trzeci tydzień serii Miesiąc Nexo Knights, no więc już miesiąc niedługo dobiega końca. Ale spokojnie, czekają Was jeszcze oprócz tego odcinka dwa odcinki. No, ale oprócz tego będą się pojawiały odcinki tak jak z Holem, tak między jednym piątkiem a drugim piątkiem. To się jeszcze raz przekonacie. Ale bez przedłużania przechodzimy do recenzji i zaczniemy sobie od figurki. Tak się figureczka prezentuje. I co? Miała tutaj jeszcze, wiecie, jakby taczki, jak rycerze mieli często na hełmach, czy są bardziej co tak przedstawiani, z jakby takimi różnymi piórami na hełmie. Tutaj to Macy też miała czerwony, taki jakby pióro. One było podobnie, nie wiem, czy kojarzycie może jak z fryzurą na kanał. No, ale to tam nieważne. Jak wiecie, figurka, jak inne figurki właśnie z tych zbroi, ma ona dwie twarze. Pierwsza tutaj widzicie już taka, że tak powiem, Battle Damaged. Bardzo fajna, tutaj widać, że już trochę walczyła, poszła w szranki. A druga tutaj nasza Macy, królowa rycerz. Księżniczka rycerz. To bardzo mi się podoba właśnie ta twarzyczka, bo taka złuszczona i raz jeszcze tutaj, jak widzicie, bitewne rany na jej bokach. To jest bardzo fajna rzecz. Co to jeszcze? Jakby standardowy strój z tych już, jak znamy, zbroi. I tutaj jakby nadruczki podobne. I każda właśnie postać ma herb swój. Ona ma herb smoka. No, tył taki, szkoda, że nie ma na tym nadruk na nogach. Ładne nadruczki. I jeszcze tylko Wam zaprezentuję tutaj hełm. Tak się on prezentuje. Taka ciekawa przyłbica. Ładna, podoba mi się. Wszystkie przyłbice według mnie w Nexo Knights były bardzo ciekawe. No to już figurkę mamy omówioną. No to przechodzimy do głównej zbroi. Dobrze, już Macy w swojej zbroi. To omówmy sobie najważniejsze elementy. Oczywiście ta tutaj ogromna maczuga. Sami sobie tutaj zobaczcie, no po prostu bardzo duża. Przedstawię Wam teraz jej konstrukcję. Zapewne jesteście ciekawi. To Wam na szybko przedstawię. A troszeczkę te, że tak powiem, te zbroje się ich trochę nawet mocno się tutaj ruszają. Ale zobaczcie, tak się prezentuje ta cała maczuga. I to jest taki tutaj elemencik. Można zaczepić na tak i jest zaczepiony na tym.
No niestety troszkę muszę postudować nazwę elementów. Dobrze, to szybko zaczepimy. Z powrotem jej włożymy, rękę włożymy. No i tak, jak każda już ta zbroja ma ręce takie właśnie dłonie. Tarcza, akurat jej tarcza jest tutaj w tym przypadku standardowa, to nie będę za dużo Wam tej prezentował. Mamy trzy moce. Moc tam jakiejś bomby, czy takie kuli. Wiecie, moc szlamu i to jakiegoś smoka, też diamentowego. Co też jeszcze mamy ciekawego w jej zbroi? No jak zawsze mamy tutaj hełm. Pojawia się, czy tak jakby kabinka. Pojawia się ona dosłownie w każdej zbroi i zawsze właśnie z herbem danego rodu, z którego rycerz pochodzi. Tutaj mamy też dosyć standardowe ramienniki, ale z tyłu tutaj to już niekoniecznie takie no, ciekawe właśnie do tak, żeby się trochę osłonić. Tak to się prezentuje ładnie. No, tutaj z tyłu, jak wiecie, mamy, tu już omówiłem wcześniej, do przyczepienia pojazdu, co zawsze nam pokazuje w instrukcji. I nóżki z kolei tutaj, żeby wiadomo, żeby była większa powierzchnia, żeby było łatwiej stanąć. To też tak samo do przyczepienia pojazdu. No, to już sobie Macy nasza stoi. I co? To by było z tej recenzji na tyle. Zapraszam do obejrzenia innych odcinków. Ja jestem Krzychu Legos. Pa, pa.